Wszyscy tu dziś obecni w tym naszym sanktuarium świętego Maksymiliana są dzięki temu, że Patrycja i Paweł zaprosili nas na tę uroczystość. I chcą, abyśmy wszyscy tu obecni byli świadkami zawarcia przez nich sakramentu małżeństwa. Ci nowożeńcy, Patrycja i Paweł, znają się od najmłodszych lat, bo mieszkają blisko siebie, znają się bodajże od zerówki. Chodzili razem do szkoły, pewnie na siebie jakoś zerkali, przyglądali się sobie nawzajem. Pewnie Paweł mówi, co będę szukał daleko dziewczyny, jak na rzut kamienia jest taka piękna Patrycja. A Patrycja spojrzała na Pawła, mówi, no dobrze, może być. Ty, Pawle, jako mąż musisz pamiętać, ona potrzebuje od ciebie usłyszeć, że jest piękna, potrzebuje czułych słów, delikatności, ciepła. Twoim zadaniem, Patrycjo, jest, abyś doceniała swojego męża, abyś zauważała jego pracowitość,